Pudry prasowane i sypkie, które występują w pełnych gramaturach, jak i również w wersjach mini. Po co te wersje mini? Po to, abyście mogły, mając pewne wątpliwości, postosować sobie taką wersję zminiaturyzowaną w domu, aby się przekonać do struktury pudru i koloru. Wersje mini są również świetne, jeżeli potrzebujecie sezonowo przejść z koloru na kolor i niekoniecznie chcecie inwestować w produkt pełnogramaturowy. Jeżeli kiedykolwiek do tej pory miałaś do czynienia z kosmetykami mineralnymi, zarówno sypkimi, bo te można spotkać zdecydowanie częściej, prasowane są trudniej dostępne i wydaje mi się, że chyba tylko właśnie marka Jane Iredale ma pudry mineralne prasowane, te, które nie są pudrami wykańczającymi, bo proszę zwrócić uwagę na to, że te pudry, zarówno prasowane, jak i sypkie, to są pudry, które są produktem docelowym samym w sobie. To nie są pudry wykańczające, czyli matujące, wykańczające, ujedno-, ujednolicające i tak dalej. Je można stosować w takim celu, ale możesz ten puder stosować jako produkt samodzielny, czyli tak jak stosujesz do tej pory podkłady, niezależnie od tego, w jakiej postaci, czy kremowej, czy płynnej, tak zamiast nich możesz stosować te pudry sypkie lub prasowane i one również będą dawały efekt krycia i są dostosowane do tego, jaki, jaki, jaki rodzaj masz skóry. Odnośnie wcześniejszego kontaktu z innymi e, markami oferującymi e, pudry prasowane bądź sypkie mineralne, e, chciałabym zwrócić uwagę na to, że one jednak różnią się i jeżeli do tej pory e, pudry mineralne, sypkie bądź prasowane e, innych marek Cię zawiodły, to nie skazuj na to tych pudrów, dlatego że one jednak różnią się od tamtych pudrów, ponieważ miałam okazję testować tamte pudry, zanim postawiłam kartę na Jane. A dlaczego? Dlatego, że tamte po prostu są tańsze i mm, nie zawsze wychodzę z założenia, że produkt, który jest tańszy, jest gorszy, ale jednak w tym przypadku zdecydowanie wybrałam Jane Iredale, pomimo tego, że nie są to kosmetyki, które należą do najtańszych, ale jednak tutaj jakość yy, yy, i to, jak te produkty łączą się z naszą skórą, przeważyła nad ceną.